Cześć, witam was w bardzo, ale to bardzo smutnym i chyba już kolejnym tego typu filmie na kanale. Jak widzicie, moja hodowla chyba jakaś, nie wiem, czarna magia dopadła, czy... Nie no, przeklinać nie będę. Zaraz wam powiem, o co chodzi. Możecie się domyśleć, że coś się stało z samicą barana francuskiego czarnego, która miała się właśnie kocić. Więc co, za chwilkę wam ją pokażę. No i sami zobaczycie. Jak widzicie, stała się chyba najgorsza rzecz, jaka mogła być. Czyli nie dość, że wykotu nie będzie, to jeszcze samica zdechła. Z młodymi w brzuchu. Mega, mega słabo. Samica się kociła, dość długo miała jakieś problemy, więc najlepszym rozwiązaniem będzie ją rozciąć. No i również też to zrobię. Oczywiście wam tego nie pokażę, bo to będzie e, strasznie drastyczne, więc no tak to niestety wygląda. Fajne gniazdo zbudowała, a tu taka niespodzianka, no dziwne. Zawsze fajne młode dawała, a teraz no nic. No szkoda, że już to jest trzeci królik ze, ze stada podstawowego. Nie wiem, serio, jakoś chyba klątwa mam nad moją hodowlą, czy coś takiego. No nic, dobra, ja ją rozetnę i postaram się sprawdzić, co to mogło być, jaka przyczyna była zgonu samicy. No i samicę już rozciąłem. No i już ją też zakopałem. Tutaj sobie tak przypatrzyłem tutaj tą ściółkę, czy na pewno tutaj żadnego młodego nie ma, no ale nie ma nic. Jest tylko pełno krwi. No i tak, e, rozciąłem samicę. Zaczniemy od młodych, ile było. E, młodych byłoby pięć. Były trzy żółte, jeden czarny i jeden niebieski. No mega, mega szkoda. Ale też nie o to chodzi. Aha, o to chodzi, że były też mega duże. Bo największy miał tak na oko około dwunastu centymetrów. I każdy był, prawie każdy był osobno. Taki woreczku to, to jest chyba macica, o ile dobrze pamiętam. Prawie każdy osobno był, więc no były spore młode. No ale jeszcze samica miała problem z wątrobą. Bo była taka, nie taka czerwona, taka fajna, tylko taka o wiele bardziej taka biała.
Więc też trochę słabo. Ale dziwne, bo normalnie jadła, piła wodę, więc... No ale trudno, no. Samiczka zdechła, samiczki nie ma. Strata jest. Kolejny królik zasada podstawowego. No i tak. No i tutaj wam dam teraz zdjęcie samicy, jak to wyglądało po rozcięciu. Jeżeli ktoś nie chce tego oglądać, to przewincie sobie tak z pięć sekund dalej ten film. No a kto chce widzieć, to zobaczycie sobie. Dobra, daję teraz zdjęcie. No i kto widział zdjęcie, no to widzieliście, że no samicę rozciąłem. No i tak to właśnie wyglądało. No nie pozostaje teraz nic innego jak teraz tą klatkę fajnie posprzątać. I będzie sobie zaraz czekała na nowego lokatora. No nic, mówi się trudno, żyje się dalej, nie poddajemy się. Dobra. No i chyba to tyle w tym filmie. Mam nadzieję, że no w sumie ciężko powiedzieć teraz, że wam się ten film spodobał, bo nie był taki za fajny. No dobra, ale zostawcie tą łapkę w górę, subka i dzwoneczek. I w opisie tego filmiku wyjątkowo będziecie mieli link do donate'ów, żebyście mogli mnie wesprzeć, bo samiczka była warta około sto pięćdziesiąt złotych, może nawet trochę więcej. Więc jestem kolejne sto pięćdziesiąt złotych w tyle. Dobra. Ja się z wami żegnam. Do kolejnego. Trzymajcie się. No i cześć.